Wojewoda, że wojewoda. Inwestorem jest prezydent Przemyśla, miasta Przemyśla, na którym ciążą obowiązki związane z przygotowaniem inwestycji i jej funkcjonowaniem. To są wyraźne obowiązki inwestora. W ramach przygotowania niezbędne są konsultacje z mieszkańcami. Konsultacje, dlatego ja przypominam, konsultacje z mieszkańcami. Ja Państwu ze swojej strony chcę właśnie przedstawić chronologię pewnych wydarzeń. Informowanie stron, czterysta dziesięć osób indywidualnych i instytucji na różnych etapach procesu inwestycyjnego poprzez ogłoszenia prasowe, informacje w siedzibie urzędu, na stronach internetowych, spotkania z zainteresowanymi. Tak to powinno wyglądać. Inwestor we wniosku z dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dziewiątego roku wystąpił o nadanie decyzji Z R I D, Zezwolenia Realizacji Inwestycji Drogowej, to jest skrót, klauzuli natychmiastowej wykonalności, przedstawiając następujące argumenty. Inwestor prezydent, co przedstawia? Budowa projektowanej obwodnicy spowoduje przeniesienie ruchu tranzytowego poza centrum miasta, oddali widmo paraliżu komunikacyjnego, znacznie skróci czas przejazdu przez miasto. Duże natężenie ruchu stwarza zagrożenie bezpieczeństwa, powoduje zanieczyszczenia powietrza, emisję hałasu przekraczające dopuszczalne normy, negatywnie wpływa na środowisko. Rygor natychmiastowej wykonalności, o której pan prezydent dzisiaj wspominał, rygor natychmiastowej wykonalności umożliwi terminowe przeprowadzenie inwestycji bez zagrożenia utraty środków unijnych. Spowoduje zmniejszenie tempa degradacji istniejącej zabudowy i dróg w mieście oraz dewastację środowiska. I teraz tak, jak wygląda harmonogram projektu. dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dziewiątego wpłynął wniosek do wojewody. Trzy poprzednie wnioski z trzydziestego czerwca, szesnastego lipca i siódmego sierpnia ze względu na nieusunięcie braków formalnych pozostały bez rozpatrzenia. Czyli trzy pozostały bez rozpatrzenia wcześniej. trzeciego lutego dwa tysiące dziesiątego roku wystąpienie o spowodowanie umieszczenia obwieszczenia w prasie lokalnej o wszczęcie postępowania administracyjnego. To było trzeciego lutego. czwartego lutego wystąpienie do organów samorządowych o umieszczenie wyżej wymienionego obwieszczenia na tablicach ogłoszeń. dziewiątego lutego zawiadomienie stron uczestniczących w postępowaniu administracyjnym. Ustalono czterysta dziesięć stron postępowania. dwudziestego czwartego lutego odbyło się spotkanie z przedstawicielami prezydenta miasta Przemyśla, dyrektorzy zarządu dróg miejskich i projektantem w sprawie Wniesienie, wniesionych w toku postępowania wniosków i zastrzeżeń. dziewiętnastego marca decyzja o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej pod nazwą Budowa drogi obwodowej miasta Przemyśla łączącej drogi krajowe, krajową numer siedemdziesiąt siedem z drogą krajową dwadzieścia osiem. I teraz piętnastego kwietnia odwołanie od wyżej wymienionej decyzji państwa Bogusławy, Kazimierza, Szymona Fac oraz Agaty Fac, Majkut i Mariana Majkut zamieszkałego Przemyśl, P K P S A Oddziału Gospodarowania Nieruchomościami w Krakowie, Stylinart, spółka z o o w Przemyślu do ministra infrastruktury. Trzy odwołania wpłynęły. I dzisiaj jaka jest sytuacja istotna dla Państwa i dla mnie w podejmowaniu decyzji, bo Pani pytała o te e, operaty.
Operaty, tak.
Decyzja, proszę Państwa, ta, która została wydana, nie ma klauzuli ostateczności. Jeżeli
O, no to jak można przejść i ścinać drzewa? W imię czego? W imię czego prezydent może robić?
nie ma, ale ja... Ja Proszę Państwa, wniosek, wniosek inwestora, ponieważ ja jestem dzisiaj z osobami, które bezpośrednio w Przemyślu w mojej delegaturze prowadziły sprawę. Jest pan ze mną Czesław Płysz, kierownik Wydziału Architektury i Jan Walczak z Nieruchomości. Dlatego bardziej szczegółowo przejdziemy do tego, ale zwróciłem uwagę na to, że ta decyzja co powoduje? Że decyzje odszkodowawcze nie mogą być wydane. Ja nie mogę wydać decyzji odszkodowawczej.
No to
Więc dlatego, proszę Państwa, zwracam uwagę na wyraźne zapisy. Początkowo, kto jest inwestorem, kto za co odpowiada. Więc tutaj w tym momencie to, że jest procedura, że jest procedura rozpoczęta, wojewoda uczestniczy w procesie inwestycyjnym w dwóch etapach.
Czyli prokuratura tylko, nic innego.
Pierwsze to jest rozpatrzenie wniosku o wydanie Z R I D, to co ten wniosek wpłynął, zezwolenie na realizację inwestycji drogowej. I mówiłem Państwu, że jest wydana dziewiętnastego marca. Natomiast druga sprawa to jest przez przeprowadzenie postępowania związanego z ustaleniem wartości nieruchomości, o co Państwo pytacie, i wywłaszczeniowych na potrzeby inwestycji. Tutaj postępowanie to uruchomione jest po uprawomocnieniu się decyzji, czyli decyzja musi być prawomocna. W związku z odwołaniem wojewoda czeka na decyzję ministra infrastruktury. My dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, że są ze mną parlamentarzyści, którzy sprawą też się interesują i monitorują u ministra infrastruktury. I dla nas my nie możemy w tej chwili wydawać tych decyzji, o których Państwu mówiłem. Dlatego wcześniej zostały podjęte kroki. My nie chcemy hamować rozwoju miasta, my nie chcemy robić czegoś, co byłoby wbrew rozwojowi, prawda?
Ale my też nie.
Ja wiem, ja wiem.
My też nie.
Więc dzisiaj Wcześniej zostały podjęte kroki do, wywoła- do wyłonienia w przetargu wykonawcy na operaty szacunkowe. Dzisiaj w dniu, mogę powiedzieć tak, że w dniu siódmego września wygrała przetarg firma Danlux, Danuty Szajowskiej z Jarosławia, która przedstawiła najkorzystniejszą ofertę. Bo taka jest procedura przetargowa i tego musimy przestrzegać. Żeby zmieścić się w ustawowym terminie trzydziestu dni od daty uprawomocnienia się Z R I D, czyli od daty uprawomocnienia się Z R I D tej decyzji wojewody, wykonawca y, musiał, y, wykonawca operatów musiał wcześniej podjąć prace przygotowawcze, bo to jest kwestia już wykonawcy. Wojewoda nie może ingerować w merytoryczną treść operatu. I to jest błędem, że wojewoda może wpływać na wartość, więc proszę, mam prośbę do inwestora, żeby nie operował takimi pojęciami, że wojewoda ma wpływ na wartość, bo po to wyłaniamy w demokratycznym państwie prawa wykonawcę operatów szacunkowych, żeby nie wpływać na wartość, bo to jest sprawa tego, który wykonuje te operaty. Na podstawie przedłożonych przez biegłego operatów wojewoda ustala w postaci decyzji wartość nieruchomości i przesyła decyzję inwestorowi, prezydentowi miasta Przemyśla. Na tej podstawie wypłacane są odszkodowania właścicielom wywłaszczanych nieruchomości. Proszę Państwa, wobec protestów części mieszkańców, których nieruchomości znajdują się na pasie budowanej drogi, należy zauważyć, że protestujący w swoim piśmie, Państwo mówiliście o proteście, w proteście z dnia dwudziestego szóstego października, który odpis dotarł także do wojewody, ja mam odpis tego protestu, podnoszą właściwie tylko jedną sprawę. Brak wystarczającej informacji o planach inwestora, harmonogramie prac inwestycyjnych. Świadczą o tym następujące fragmenty protestu. Ja ten protest otrzymałem, bo jak Pani zauważyła, z dnia dwudziestego szóstego i pozwolę sobie przytoczyć te fragmenty protestu, które ja odczytałem. Niedoinformowanie właścicieli nieruchomości. Oczekujemy spotkania z inwestorem. Zmowa milczenia. Prosimy o wytłumaczenie zaistniałych incydentów. O spotkanie z inwestorem prosiliśmy kilkakrotnie. Usłyszeliśmy odmowę spotkania. Prosimy o udzielenie nam rzetelnych informacji o zaistniałej sytuacji. To są wyrywki z tego protestu. To nie są moje słowa, ale wyrywki z tego protestu. Dlatego ja nie mogłem być obojętny wobec tego. Przyjechałem na to spotkanie. Dostosowałem się do godziny pana prezydenta, bo wcześniej planowałem o, do, o godzinie szesnastej z państwem się spotkać. Rozmawiałem z panem posłem Markiem Rząsą. Pan Marek Rząsa wiedział, że takie spotkanie z mojej strony też jest inicjatywą. Także To na kanwie tego protestu. Te pretensje mieszkańców, nagłaśniane wcześniej przez media, spowodowały reakcję inwestora, prezydenta, który na stronie internetowej w dniu dwudziestego szóstego października opublikował wyjaśnienia, na które oczekują mieszkańcy. dwudziestego szóstego października. Zapewnił o pomocy gminy dla osób, które będą musiały opuścić swoje domy i zaproponował spotkanie protestującym w dniu dzisiejszym. Szkoda, że wcześniej nie pojawiła się ze strony prezydenta taka inicjatywa, która pozwoliłaby wcześniej odpowiedzieć na pojawiające się wątpliwości, ale to jest moja uwaga. W dniu dwudziestego szóstego października wpłynęło do mnie zaproszenie, więc zareagowałem na to. We wspomnianych wcześniej zawartych na stronie internetowej miasta prezydenta wyjaśnienia, że decyzje ustalające